Witam w kolejnym odcinku z gry Ryse Son of Rome. Kochani, chciałbym się pochwalić, że mamy wszystkie tutaj już ulepszenia. Patrzcie, żyćko na maksa, skupienie, wszystko, kombat. Zobaczcie. Wszystko, wszystko po kolei mamy wykupione na maksa. Zatem już nie ma co tutaj się rozwodzić, debatować, tylko co, lecimy, nie? Z tematem. Czy jeszcze mogę coś tu pozbierać? Chyba nie jednak. Zatem, no cóż, ruszajmy. Ruszajmy obciąć <laughs> hydrze łeb, jak to zasugerowała.
This way, General. Boudica's forces have overrun the Forum. What are your orders? We tear a hole in Boudica's inner guard and eliminate her.
Już wszystko jasne? No to cieszę się, że się zgadzasz. <laughs> Tak jak zasugerowała ta bogini w żółtej, przewiewnej sukience, odciąć wężowi łeb i wtedy powinno być wszystko dobrze. No, co tam jest? Ile jeszcze zdzierżysz, stary? Ile ty jeszcze wytrzymasz? Cyk i cyk. Nara. Poczekajcie, skoro my mamy, to może sobie bym skupienia tutaj podniósł. O kurde, wujek! No. <laughs> A chcecie tak dostać? No to dostaniecie. Ty najpierw ty, bo ty jesteś, kurczę blade, taki niespokojny duch. Cyk, cyk. Nara. Jest, dawaj życie. Następny pociachany. Ty oberwiesz z tego. Cyk. Cyk. Następny. I bum. A jak my tu się będziemy przedzierać, kurde, przez takie hordy barbarzyńskie? O kurde, ty łajdusie. Chodź, musi ci wejść. O, chętnie odzyskałem żyćko. Także teraz ty oberwiesz, bo musisz. No, dawaj. No nic. Chciałem dobrze, a wyszło jak zawsze. <laughs> Pięknie. Schodzisz ze sceny. Nie ma ciebie.
The 14th are isolated across the river. Sir, we have siege defenses on the far side. Bolt from the Scorpio could knock over that vat of pitch.
Dobra, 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 dobra. A to znaczy, że którędy ja tutaj muszę podskoczyć? No i fajnie. Dawaj, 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 szybko. Kogo mamy tu? Kosowaj. A widzisz?
Get that gate open! Move up!
O kurde. No. Nie mogę tutaj nic zrobić. O Jezu. Myślałem, że tego słonia ustrzelimy.
Dawaj, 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 bo nie ma tutaj się nad czym zastanawiać. Dajesz, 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 Marius. Kurde, jak przyjdzie nam się jeszcze ze słoniem <laughs> wręcz mierzyć, to powiem wam...
Follow me.
Zapamiętam do końca życia tę grę. Już i tak jestem oczarowany tym tytułem.
Pila up ahead, sir!
A, możemy w ten sposób pewnie wam, co? No, dawaj. Grzać, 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 grzać. Grzać, lecimy, lecimy. Dokąd?
Fire volley!
Archers are eliminated, sir.
A, tam.
Ready, men. Move!
Przyda się jeszcze do czegoś to? <laughs> Nie wiadomo. Ale Pewnie musimy tutaj, co? Dookoła biec? Możliwe. I co teraz?
Boudica, sir, on the war elephant. She's trying to breach the palace defenses.
What artillery do we have?
There's a Scorpio up on the ridge there, sir.
A, chyba mamy w ten sposób przebiec. Pomiędzy.
Sir, Boudica is almost through the defenses!
Watch out! Another war elephant!
Dobra, spróbujmy tak to załatwić. O kurde, uciekaj! No dawaj, dawaj, dawaj z tym słoniem. Dawaj, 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 wujek. No, śmigaj, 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 słoniu. Słoniu, dawaj, dawaj, dawaj! Jest! Kurczę, o jen, jen, jen. Śmigaj, śmigaj do tej balisty. O, co tu się dzieje? Zobaczcie, jaka rzeźnia. O kurka. Szkoda zwierzęcia, nie? Bo przecież on nie prosił się, abyś na wojnę. To wszystko ludzie, kurka, zmuszają te biedne zwierzaczki do walczenia. Ale Boudica wydaje się być nieśmiertelna, co? <laughs> O, teraz się wkurzyła. Czyżby starcie 1 na 1? Tak jest. No, może stąd iść? To ty musisz na okrętasa, czy jak? No stary. Dzięki, że zeskoczyłeś. Lecimy, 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 wujek. Bujasz te wrotki, bujasz. Gdzie ona nas ściągnie? Czy będziemy się... A, taka boss fight arena, dobrze. Chodź.
We meet again, Roman. This time yield or pay the price.
And let you destroy Rome. Never!
We can't both win. And I've come too far to let you stand in my way.
No dobra. Zobaczymy, czy na tobie będzie można też robić te blokady. A, nie, nie, za późno. Dawaj, no atakuj. O, i teraz. Jak to miało miejsce z Komodusem, nie? Chyba tak to trzeba będzie rozegrać.
I co? Kończymy? Kończymy cię, dziewczyno, szkoda. Nie jest mi przyjemnie, że muszę to zrobić, no ale cóż. O Jezu. Chyba że za chwilę będzie drugi etap walki z Boudiką.
I say yield! Do it now, Boudica!
Drugi etap. O! Ach, to chyba będzie koniec. Albo trzeci etap. Zaraz się przekonamy, ale a Jezu. Ach.
Marius, son of Rome. We are not much different, you and I. Fate has made us enemies. But in another life.
In another life, perhaps. Not in this one.
No. Not in this one. Do it, Roman. Do it.
O kurczę. Myślałem przez moment, a Jen, że jednak daruję jej życie. Ale dusza rzymskiego legionisty jednak wzięła górę.
Centurion Severus, to me! Display this from the highest place you can find.
O, to było na początku, nie? Zaraz w pierwszym odcinku.
Barbarians seem to run. The battle will be ours.
Czyli teraz pewnie ze starym się rozprawimy, tak jest.
Clearly not here to protect me. What now?
You had my family murdered. You have left Rome in ruins. Everything that has happened, all this needless death, your jealousy, your vanity, and your arrogance has caused it all.
Wait, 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 wait! Have you forgotten the Oracle's prophecy? Emperor Nero can only die by his own sword. You can't kill me. Only I can. You said so yourself. You anger the gods. Hand me your dagger, General. Then I can at least die as an emperor. Even if I never lived as one.
Oj. Czy to się nie obróci przeciwko tobie?
So, it's not them pounding on that door. Those are my Praetorians. Guards! Guards! Damocles is here! He's here to kill me! Protect me now!
No nie, serio? Tak, dałeś się, Marius, no nie godzi się.
Teraz szuka wiatru w polu. Co tu się będzie działo? O kurde.
Marius, my good man. Do you have any idea how much trouble you've caused me? How hard I've worked to tease all these pieces into place.
Patrzcie, to on stoi za wszystkim? Czyli naprawdę jesteśmy tylko pionkami w rękach bogów?
This is dead, my emperor. This is not the time, Boudica. Run.
Why?
It's simple. To destroy Rome and end this foolish notion of civilization.
Marius, watch out!
No pięknie.
Play your games. We gods play ours.
But the game has rules.
Jednak patrzcie, to oni ustawiają, kurczę, nas na szachownicy życia i się bawią, a my co? Biedacy cierpimy, my zwykli ludzie. Co tu teraz jest? Mogę przebiec? Nie mogę, ale życia to mam jak na lekarstwo. O kurde. Jest. Jednego mniej, ale co dalej? No, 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 no. Bierz go. Tak jest. O kurde, ale ścieżkę zdrowia będziemy tu mieli? Czy starczy paska życia nam na to? Na te wszystkie zabawy. Kasuj go. Oho. Czyli po prostu taki, można powiedzieć, swoisty quick time event? Wiesz? Tak. A kurde, trochę się zagapiłem. <laughs> Wtedy. Dobrze, czyli zgodnie wszystko z kolorami teraz trzeba wykonywać i zapewne sekwencja cała się uda. A tak my będziemy tu szli przez cały korytarz. O kurka, dobra, i dawaj, o, o. No. Jest, weszło. Cieszy mnie to, że pasek zdrowia nam się zwiększa. Pięknie. Dalej idziesz, Marius. Ja pierniczę. No to przygotowali epicką końcówkę. Ciachaj go. Cyk, <laughs> ale załatwił go. <laughs> Załatwił go jego własnym kolegą. No i można też tak. Co dalej? O kurde.
Tego nie mogłem sparować, tego pierwszego ciosu, ale na szczęście teraz się udało. Cieszy mnie, że cały czas pasek zdrowia nam... Aha. Rośnie. I to mnie cieszy. Bum. Ła, to był perfect shot. <laughs> Hit właściwie. Nara. Kto jeszcze? Uuu, ciekawe co tu będzie za sekwencja. Bum, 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 cyk, cyk. <laughs> Haha. A ty co, gościu? O, o. Pięknie to było, ale fajnie to zrobili. Naprawdę. Ścieżka zdrowia. Już myślałem, że my będziemy tutaj za karę, ale <laughs> tak naprawdę legioniści, tutaj ochrona zapewne Cezara ma ciężką przeprawę z nami. I tak to miało <laughs> Pięknie. No nie, tego też nie mogłem sparować. Kasuj buca, jedzie z nim. I kończymy? Nara. Nara. O kurde, ale czyż po tylu ciosach, czy Mariusz to przeżyje? A może on ma właśnie też umrzeć, co? Takie wiecie, poświęcenie. Oddaje życie za sprawę, za kraj, za rodzinę. O kurde, o Jezu. O, ale to się nazywa finisher, ale załatwił tego starego, fałszywego dziada. To jest dopiero finisher, chyba... No, nie widziałem lepszego finishera w grach. <laughs> Ale Mariusz co? Przypłacił to życiem pewnie? Szkoda mi, stary, nacierpiałeś się, a to przez to, że bogowie chcieli się sprawdzić i co? Urządzają sobie wojenki prywatne i gry na szachownicy życia. Niedobrze. Koniec. Wielki Mariusz Titus nie żyje. Że co, że niby dobro triumfuje nad złem, tak? Ale za jaką cenę? Co to za igrzyska boskie?
In time, Rome healed, and her civilization once more grew and flourished. The city, saved by an unsung hero, would go on to stand for thousands of years. Rome would endure. From then until the last days of man.
Proszę, tak uhonorowali Mariusa takim oto pomnikiem z widokiem na Koloseum. Piękna symbolika.